Ten kanał tworzymy dla Was, czyli dla prawdziwych miłośników motoryzacji, którzy mają benzynę we krwi. Jeśli kochacie motoryzację, subskrybujcie ten kanał, bo codziennie pojawia się na nim zupełnie coś nowego.
To nie jest pierwsze pasowanie B M ki Patryka. Ale niewiarygodną rzeczą jest to, że to jest praktycznie dokładnie taki sam samochód, jak robimy dla Patryka. Prawdopodobieństwo, że dwa identyczne auta, tak rzadkie, trafią w jedno miejsce, generalnie graniczy z cudem. Dla nas ten fakt ma podwójnie niewiarygodne znaczenie. Po pierwsze, posiadamy już wiedzę na temat tego rodzaju modelu, która pozwoli nam w sposób bardzo sprawny zająć się tego typu projektem. Po drugie, zarówno jeden projekt, jak i drugi będą wzajemnie wspierać się, jeżeli chodzi o możliwość kopiowania na przykład części, które potrzebujemy do obróbki. Weźmy pod uwagę, że B M W Patryka tak naprawdę było autem bardzo zdekompletowanym. Jak sami wiecie, naszym największym problemem było zdobywanie wiedzy dotyczące pewnych części, które trzeba było do tego samochodu dorobić. Biorąc pod uwagę, że mamy dostępność samochodu, który jest wzorem na miejscu, jest rzeczą niewiarygodną. Dla drugiego projektu z kolei fakt, że mamy zwymiarowane wszystkie części, wszystkie elementy, które potrzebujemy podczas renowacji użyć w projekcie, niewiarygodnie ułatwiają nam pracę. Dlatego, że większość czasu poszła na pracę związane z samym projektowaniem tych elementów przed wytworzeniem. Więc jest to zjawisko, które tak naprawdę było czymś, czego się nigdy nie spodziewaliśmy. Jak widzicie, na tym samochodzie jest mnóstwo rzeczy, o których nawet nie moglibyśmy marzyć w projekcie Patryka, który był bardzo przerobiony. Przypomnijcie sobie, cały tył był przerobiony. I oczywiście mamy dorobioną karoserię drewnianą, ale dorabianie tyłu na podstawie tutaj znajdującej się karoserii jest wielokrotnie łatwiejszą rzeczą niż próbowanie zrobić tego na podstawie innych dokumentacji. Ten z kolei projekt zyska na doświadczeniu mechanicznym. Dlaczego? Przede wszystkim, tak jak Wam wspominałem przy projekcie Patryka, jest gigantyczny problem z wiedzą dotyczącą układów hamulcowych. Ten samochód również został przerobiony na hydrauliczny system Hamulce. Gigantyczna drogą, jaką, jaką przeszliśmy w projekcie Patryka, jeżeli chodzi o odtworzenie centralnego układu hamulcowego, jest już za nami i zrobienie tego samego tutaj w pewnym sensie staje się formalnością. W projekcie Patryka w pewnym momencie zatrzymaliśmy się z problemem układu hamulcowego, jeżeli chodzi o bębny, tarcze kotwiczne i szczęki. Ale zaraz Wam powiem na to, jakie jest rozwiązanie, bo jest jeszcze kolejna ciekawa rzecz.
A teraz szybkie przypomnienie o porównywarce ubezpieczeń Mubi. Tak czy siak, każdy z nas musi wykupić ubezpieczenie O C dla swojego samochodu, więc warto kliknąć w ten link, który znajduje się pod tym filmem, wpisać swoje dane, dane samochodu i zobaczyć, czy przypadkiem nie będzie to bardziej opłacalne. Tym bardziej, że pamiętajcie, korzystając z tego linku pod spodem, sto pięćdziesiąt złotych w ciągu trzydziestu dni wróci na wasze konto.
Ten projekt, który tutaj widzicie, w tej chwili nie jest autem skompletowanym, ale jego wielką zaletą to, że ten samochód generalnie jest kompletnym autem, czyli mamy również wszystkie części od tego samochodu. Wydawałoby się, że coś takiego jak taki boczek, który jest zdewastowany, zniszczony, nie przedstawia żadnej wartości. Ale to jest błędne rozumowanie. Wydawałoby się, co w tym jest cennego? No słuchajcie, to jest oryginalny element z lat trzydziestych. Dokładnie znamy wszystkie wymiary, sposób wykończenia. Nawet w momencie, gdzie mamy kedrę, mamy miejsce gwoździkowania, bo co prawda tutaj ktoś już kręcił wkręty, ale są też oryginalne przedwojenne gwoździki, które służyły za metodę montażu tego właśnie boczka na drzwiach. Kolejne rzeczy. Na przykład takie detale jak okucia mosiężne. No wydawałoby się, że my bezproblemowo taką rzecz dorobimy. Zgadza się, ale dorabianie ze zdjęcia, a dorabianie z auta, które jest kompletne, jest zupełnie innym przedsięwzięciem. Zamki, wszystkie te właśnie detale, które są z mosiądzu, a mosiądz był używany kiedyś ze względu na to, że taki element po obróbce i zapolerowaniu, bez żadnych dodatkowych podkładów, po prostu się wkładało do kąpieli galwanicznej i, i, i był nanoszony ten chrom. Taka była metoda wykonywania tych elementów. Głównie właśnie był mosiądz, czyli metal, który przyjmuje chrom bez żadnego dodatkowego procesu typu miedziowania. Mogliśmy również zobaczyć takie detale, jak na przykład samo wykończenie drzwi. Zobaczcie, też parowanie nie jest w jednej linii. Obawiam się, że jest to detal, którego mógłbym nie uchwycić, ponieważ w karoserii Patryka było to zmienione.
To auto jest w oryginale tutaj, więc jakby to jest bardzo cenne, że ten samochód, pomijając jakieś tego typu historie, nie był zmieniany, więc jest to możliwość zdobywania tej wiedzy w sposób bezpośredni. Przez te wszystkie lata, kiedy się przygotowaliśmy z Patrykiem do projektu i go tworzyliśmy, nie mieliśmy szansy odnalezienia samochodu takiego w wersji prawidłowej na żadnej z wystaw, na żadnej, w żadnej z kolekcji. Każde były poprzerabiane, każde przechodziły modyfikacje. Trafianie do źródła jest zawsze rzeczą prostszą. Wiązka elektryczna. Kolejna rzecz, która jest niewiarygodnie dodana. W tym samochodzie mamy wszystkie zegary, mamy przełączniki. To też jest coś bardzo cennego, jeżeli chodzi dla mnie o proces renowacji, ale również umożliwi skopiowanie tych zegarów do drugiego auta. Samochód oczywiście ponosi wszystko, po, posiada wszystkie fabryczne znakowania, jeżeli chodzi o numerologię, ale elementy karoserii, tutaj pomijając korozję, również, jak widzicie, są oryginalne. Co wcale nie jest taką oczywistą rzeczą w samochodach z początku lat trzydziestych. Powiem Wam szczerze, że niewiarygodnie się cieszę, że ten projekt również trafił do mojej firmy. Drugim szczęściem jest to, że właścicielem tego samochodu jest również polski klient. Najciekawszą rzeczą, która mi się wydaje, jest fakt, że najprawdopodobniej oba z tych aut, czyli zarówno to, które tu widzicie, jak i auto Patryka, wyszły z fabryki w identycznej specyfikacji kolorystycznej. Jesteśmy właśnie w trakcie sprawdzania historii tego auta, przede wszystkim z B M W oraz poszukiwania jego historii po prostu w historii świata, czyli i przedwojennej, i powojennej. Kto, kiedy, gdzie tym autem jeździł, co robił. Ciekawą rzeczą jest na przykład fakt, że samochód jest wyposażony w podwójne koło z tyłu. Często tego typu przeróbki, czyli są dwa koła zapasowe, albo koło i opona, były robione w autach, które albo dużo podróżowały, albo się gdzieś ścigały. Więc po raz kolejny dochodzi do nas czas na poszukiwanie historii. Super. Stajemy się coraz mocniejsi w przedwojennych B M W sportowych. A teraz przejdźmy do kolejnej niespodzianki, która bardzo, bardzo nam pomoże w naszej produkcji. Kolejne B M W. B M W trzysta piętnaście. Co prawda jest to inny model samochodu, ale jest bardzo zbliżony do modelu Sport. Ma oczywiście inne nadwozie, ale cała mechanika tego samochodu, pomijając mniejsze tłoki, jeżeli chodzi o pojemność i pojedynczy gaźnik, jest identyczna. Ale największa zaleta jego znajduje się pod spodem. Zaleta dla nas.
Widzicie ten kawałek tej linki, która tu przebiega? To jest linka przedniego hamulca. Wiecie, co to oznacza? Że trafiliśmy właśnie na pierwsze auto, odkąd zajmuję się autem Patryka, z oryginalnym układem hamulcowym. Jest to coś bezcennego dla mnie, jeżeli chodzi o możliwość skopiowania tego systemu, pobierając te części na wzór z oryginalnie niedotykanego auta. Zdejmiemy teraz koła. Pokażę, jak wygląda układ hamulcowy oryginalny w B M W. I tutaj zaletą jest to, że trzysta piętnaście i auto Patryka ma dokładnie taki sam układ hamulcowy. Jest jedna różnica, którą pewnie zaraz wyłapiecie na pierwszy rzut oka, mianowicie bębny. W wersji Sporta te bębny są z dodatkową nakładką aluminiową, które gwarantują podczas takiego użytkowania samochodu po prostu sportowego odebrać ciepło z tych hamulców. Ale całe clue sprawy to jest to. Przede wszystkim linki. Zobaczcie, te detale teraz jestem w stanie zeskanować i je w stu procentach skopiować. Bez tych elementów wydaje się to być praktycznie niemożliwe. Zaraz zajrzymy do układu i obejrzycie sobie, jak to wygląda.
No jakiś opór ma.
No, naciśnij pedał.
Nie.
A puść. No tu jest skok naprawdę mały, ale ten system działa. Prawdopodobnie linki są nieponaciągane. Weź jeszcze raz. Puść. No dobra. Zaraz otworzymy to, zobaczymy, jak wyglądają elementy, których my nie mamy, które wszystkie musimy z tego samochodu skopiować, żeby uruchomić nasz system. Oczywiście bardzo pomocne również będą długości linek. Pomimo tego, że to jest inna karoseria, to rama jest identyczna, jeżeli chodzi o te detale związane z mechaniką. Oczywiście ona nie posiada wzmocnień w tylnej części, tak jak Sport. Natomiast same, tak jak powiedziałem, rozwiązania, proporcje systemu są takie same. Zresztą możecie zwrócić uwagę, że, o, nie wiem, czy się to da po ciemku pokazać, ale samo zawieszenie również jest takie samo. Patrz, nawet się odkręcają te śruby, no nie, Paweł?
Jestem w szoku.
trzydziesty czwarty rok.
Ale jak?
No nie?
Jakby przed chwilą były wkręcone.
No.
Tylko dwie?
O właśnie. No słuchajcie, pierwszy rzut oka. Chyba wszyscy zauważyliście, te szczęki to są odlewy. Więc wchodzimy w temat odlewnictwa. Nie wiem, dlaczego wydawało mi się, że ten układ hamulcowy będzie zbudowany na szczękach stalowych. No ale wygląda tak, jak wygląda. A weź, Paweł, teraz naciśnij hamulec, zobaczymy, jak to porusza się tutaj.
Puść. Skok jest mały, ale to wynika z tego, że sama linka jest nienaciągnięta. Kolejna rzecz, którą od razu widzę, no to linki przynajmniej widzę prawa jest w pancerzu ochronnym, prawdopodobnie ze względu na wydech. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda z lewej strony. Nie no, lewa strona też jest w takim okuciu metalowym. Też widzę, że tutaj samo mocowanie linki jeszcze ma taką blachę pomocniczą. Nie wiem, jak z drugiej strony. No i zaraz obejrzymy tył. Też u Patryka były koła zmienione, całkiem inne, więc półosie miały inne końcówki. Nie było bębnów w ogóle, więc musimy dorobić je łącznie z bębnami, te hamulce. Tarcze kotwiczne trzeba na wzór będzie zrobić. Wow, w jakim to jest stanie. Kurde, to jest nie do opisania. Tutaj widać tą linkę, jak ona wchodzi. Też amortyzatory w jakim stanie. Centralny układ smarowania. Też podejrzę, czy przewody swoje odpowiednio zamontowałem. No dobra, otwieramy bęben, zobaczymy. Przede wszystkim powala mnie stan techniczny tego auta. No tutaj oczywiście widzę, że już ta szczęka jest spawana, no ale jakby odwzorowanie tego to już nie będzie stanowić dużego problemu. Chociaż same kształty nie są zbyt proste. A naciśnij teraz, zobaczymy, jak tylny układ hamulcowy sobie daje radę. No powiem wam szczerze, że tutaj dużej siły się nie musimy spodziewać hamowania. To bardziej na poziomie roweru chyba będzie. No ale słuchajcie, oryginał to oryginał. Popracujemy nad samymi szczękami, tak żeby one miały troszeczkę większe tarcie, co spowoduje zwiększenie siły hamowania. I musimy sobie dać radę i liczyć na to, że Patryk będzie miał odpowiednią siłę w nogach, czyli musi iść na trening. Bardzo fajne detale, które zamierzam skopiować, to są również detale na przykład związane z kranikiem paliwa, z samym jego wyjściem, z odstojnikiem, nawet taka nakrętka. Oczywiście można tego typu rzeczy kupić, dobierając do gwintu, ale słuchajcie, no oryginał jest tylko raz. Oczywiście my skopiujemy, to nie będzie oryginał, ale będzie skopiowany tak jak oryginał i to zawsze jest troszeczkę lepiej, niż gdybyśmy mieli tylko i wyłącznie próbować kupić jakąś część, która tu będzie pasowała. Teraz mnie zastanowiła jedna rzecz, mianowicie tutaj pod silnikiem znajduje się jeszcze jedna poduszka. W naszym samochodzie tego nie ma, ale to może być kwestia właśnie różnicy modelowych, no bo ten silnik trzysta piętnaście jest troszeczkę inny, zresztą jest charakterystyczna rzecz, bo przewody przechodzą przez blok silnika. Rozmawiałem na ten temat ze Zbyszkiem, z tatą Patryka, i powiedział właśnie, że ten model tego typu rozwiązanie posiadał. W naszym tego nie ma.
Podobnie jak u Patryka, który na szczęście ma wiatrak i pompę wodną, ten wiatraczek jest naprawdę symboliczny. Ta chłodnica teraz troszeczkę na niego tutaj nachodzi, ale też jestem zastanawiające jest to, że odległość między, tego, między tym wiatrakiem a chłodnicą jest znaczna, a z drugiej strony nie ma żadnego tunelu. I jakoś to dawało radę. Rama w stanie bardzo fajnym i mnóstwo rzeczy do skopiowania. Słuchajcie, to bardzo popchnie nam projekt Patryka, bardzo pomoże nam w projekcie przy czerwonej strzale, którą dopiero co przywieźliśmy, bo tak naprawdę dysponując tymi autami możemy stworzyć projekty perfekcyjne. W końcu będę mógł poruszyć tę pracę do przodu, biorąc pod uwagę, że mam wzory pod ręką. Wszystkie te rzeczy rozbierzemy z tego samochodu, wszystko zostanie skopiowane. Podobnie pokażę Wam pod spodem układ linek, który znajduje się przy belce i te wszystkie rzeczy skopiujemy tak, żeby w naszych samochodach było to odtworzone wszystko zgodnie z oryginałem, a tych aut w oryginale praktycznie nie byłem w stanie przez te lata znaleźć. Dlatego nie problem jest w wykonaniu części, problem jest, żeby wiedzieć, jak ją wykonać. I czasami przy renowacji tak rzadkich aut kończy się to tak jak teraz. Dopóki nie trafiły do nas prawidłowe wzory, pewnych rzeczy nie mogliśmy zrobić. Teraz, kiedy to mam, odlejemy szczęki, dorobimy wszystkie te elementy, dorobimy roz-, rozpieracze, dorobimy linki i w końcu będziemy mogli uczciwie postawić samochód na kołach. Zaczyna się naprawdę fajna zabawa. W tym aucie również, jeszcze wróciłem do niego, bo jakby jestem bardzo podekscytowany tym, co tutaj się znalazło. W idealnym stanie są koła. Zwróćcie uwagę, że Patryk musiał tak naprawdę zamówić do swojego samochodu koła. W tych dwóch samochodach pojawia się ten sam rozmiar opon i to jest rozmiar opon, który chcemy z Patrykiem kupić. Myślę, że teraz na najbliższej wystawie, która będzie niedługo, jestem w stanie takie opony znaleźć i zamówić. Jedna ciekawostka, którą teraz zauważyłem, zobaczcie, że na tym błotniku znajduje się takie przetłoczenie. U Patryka tego nie ma, ale pamiętajcie o historii tego auta, które cały tył miało dorobiony i też znajdowało się w posiadaniu y, osób, które najpierw miały samochód zrobiony jako czteroosobowy, potem miały samochód, y, próbę przywrócenia do tej wersji sportowej i to wszystko zostało zrobione najprawdopodobniej w podobny sposób, jak ja chciałem zrobić, czyli troszeczkę inspirując się samochodami na podstawie, nie wiem, folderów, zdjęć, tego typu rzeczy, no bo tych samochodów nie było w Polsce. Tutaj, kiedy widzę te błotniki teraz w oryginale, jestem przeświadczony w stu procentach, że te ranty muszą się znajdować. Więc jest to rzecz, o której do tej pory nie miałem pojęcia. Oczywiście, że to zweryfikuję i porozmawiam z Patrykiem na ten temat, dlatego że mogą być kwestie różnic ze względu na deklowanie właśnie tych błotników, czyli taką pełną osłonę. Jest to bardzo, bardzo ciekawa sprawa.
Nie wiedziałem, że coś takiego było. Kolejna rzecz, widziałem na zdjęciach, że się pojawiały te listwy. Kiedyś myślałem, że ktoś te listwy sobie po prostu zamontował jako element dekoracyjny, ale widzę, że te listwy tutaj są listwami oryginalnymi, czyli to auto posiadało tego typu wykończenie. Jeżeli chodzi o tą listwę, również zwróćcie uwagę, że to wygląda jak oryginał. Będę musiał się to zagłębić przy rozbiórce, ale jest to kolejny detal, który do tej pory był mi nieznany. Zastanawiała mnie również kolejna sprawa, że u nas to drewno oczywiście w jakim stanie jest, w takim jest, ale nie widziałem tego typu okuć tutaj metalowych, więc trzeba się zagłębić, czy u nas są ślady po dziurkach, po gwoździkach, czy tego typu okucia powinny być. I najważniejsza rzecz to jest oznaczenie S, Sportish Sport. Prawdziwa wyścigówka przedwojenna. Przepiękne auta. Uwielbiam. Dziękuję.